Hejka moje płomyczki, tutaj Fire L P S i tak jak obiecałam, jest dzisiaj filmik, ym, nie wiem, czy ktoś czytał w ogóle opis, bo na filmiku nie mówiłam, ale miałam nagrać taki jakby no powiedzenie wam mniej więcej, co planuję w moim serialu, żeby no, bo serialu na razie nie będzie, tak? Gdzieś dopiero w grudniu może, znaczy no w grudniu myślę, że będzie tak już gotowe. Więc o co w ogóle chodzi? Planuję zrobienie serialu. Nie mam jeszcze pojęcia, jak go nazwę, ale coś wymyślę. Ale na razie nie mam jeszcze pomysłu. I teraz tak, ym, w skrócie, żeby nic wam nie zdradzać za bardzo, y, będzie to opowiadało o dziewczynie jakiejś, nie zdradzam, o dziewczynie, do której do klasy, do szkoły dochodzą nowi chłopcy. Nie, to mnie, be-, znaczy no będą romanse, <laughs> lubię romanse. Kogo to interesuje? I ogólnie będzie też związane trochę z magią, bo na przykład będzie widziała swoje odbicie yy, z płaczące krwią, nie zdradzam jeszcze za bardzo. I ogólnie będzie to takie związane z magią. Ogólnie y, będą tam różne orientacje y, typu hetero, bi, homo, czyli w sumie wszystkie trzy. Także nie dla każdego, jak ktoś nie jest tolerancyjny, to przepraszam, ale nie będzie to dla niego. Chociaż też nie wszystkich, nie we wszystkich to będzie. Ale głównie na tym się będzie opierało, na jakichś demonach, na aniołach, wilkołakach, wampirach. Głównymi postaciami, które na pewno będą, to ten dog, którego wam pokazywałam. Ten czarny dog. Nie wiem, czy ktoś ogarnia. Ogarniacie, czy nie? Ten taki tu panicz w masce, co był. Ha, ha. Ze znaczkami pięknymi. Nie wiem, czy ktoś potem ogarnął. Jak ogarniacie, to spoczko. I mam dla niego imię, spokojnie, ale się nie dowiecie, bo jego tożsamość jest anonimowa. <clears throat> I głównie na tym będzie się opierał serial, że będzie trochę szkoły, trochę magii, ogólnie trochę wszystkiego. <laughs> Scenariusz jest y, już na jakiś odcinek już planowany, ale tak jak mówię, nie będzie na razie. Zwiastunu też na razie nie będzie, ale tak tylko mówię, co mniej więcej y, będzie.
Tak. I to w sumie wszystko, bo nie chcę was, was też zanudzać. Ale to w sumie byłoby na tyle, jeśli chodzi o serial. Tylko wszystkiego dowiecie się z czasem. Więc ja już kończę, bo nie chcę was zanudzić na śmierć. I do zobaczenia w piątek, sobotę albo w niedzielę. Zobaczę, czas pokaże. <laughs> Ale się poważnie zrobiło, ja nie mogę. Humorku trzeba dodać. Do zobaczenia! Idealnie po prostu. Cześć. Do zobaczenia. O, będę się witać pięć razy. Znaczy, żegnać pięć razy. Hejka!